Kwarantanna, dzień nie do końca wiadomo już nawet który, ale kwarantanna nie zwalnia z tego, żeby troszkę jednak na rowerze jeździć, chociażby w domu. Ja mam to szczęście, że mam kawałek ogrodu, dlatego dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić jeden z trudniejszych trików. Trik, którym zawsze kończę swoje pokazy, będzie to salto przez kierownicę na rowerze. Zaczynamy. Żeby zrobić ten trik, trzeba mieć mocny przedni hamulec. On musi działać absolutnie na sto procent i trzeba być dość sprawnym gimnastycznie. Nie byłoby źle, jakbyście, jakbyście mieli jakiś materac, na którym moglibyście ćwiczyć, bo upadki mogą trochę boleć. Pierwsza rzecz to najazd. Nie możecie jechać za wolno, nie możecie też jechać za szybko. Musicie wiedzieć dokładnie, w którym miejscu chcecie to salto zrobić, czyli w którym miejscu na maksa naciśniecie przedni hamulec, wybijecie się i polecicie przez kierownicę. Dlatego dobrze jest zaznaczyć sobie na ziemi jakąś krechę, czymkolwiek, choćby patykiem. Jest bady. Umówmy się, że w tym miejscu będę się odbijał. Tak się składa, że mam materacyk. Co prawda pożyczony, ale, ale dobry. Będzie trochę bezpieczniej. Czy ja to umiem, to mi tam się krzywda nie stanie, ale jakbyście mieli próbować, to lepiej, żebyście wiedzieli, jak się zabezpieczyć. Ruch składa się z kilku faz. Pierwsza rzecz to oczywiście najazd. Kiedy macie odpowiednią prędkość, dojeżdżacie do tego waszego patyczka albo punktu, w którym, w którym jakby zrobicie trik. Dajecie przedni hamulec, równocześnie odbijając się z nóg, tak jakbyście chcieli polecieć do przodu głową. Ale głowa cały czas musi patrzeć na kierownicę. To jest bardzo ważne, żeby jak najdłużej patrzeć na kierownicę. W momencie, jak skulicie głowę pod siebie, na pewno ten trik Wam nie wyjdzie. Kiedy jesteście już tak mniej więcej w połowie obrotu, to znaczy nogi już wyprzedzają kierownicę, wtedy musicie odbić się dynamicznie rękami od kierownicy, żeby polecieć troszkę wyżej i automatycznie składacie się tak jak do salta w przód, czyli staramy się trochę skulić, żeby przyspieszyć rotację i żeby przede wszystkim wylądować na nogach. Pamiętajcie, żeby zawsze lądować na nogach ugiętych, nie trzymajcie prostych nóg, bo to może bardzo boleć. Na nogach ugiętych, żeby wyamortyzować uderzenie, które może być niemałe. Często niestety wali się trochę w glebę piętami i to nie jest przyjemne, ale jeżeli zrobicie odpowiednią rotację i w odpowiednim momencie wylądujecie, wtedy będzie to lądowanie dosyć miękkie. Tym trikiem kończę zawsze swoje pokazy, ale też, jeżeli jest taka możliwość, moje rekordowe wyskoki. Jeżeli w miejscu, gdzie pobijam rekord Guinnessa bądź jakiś inny, sufit jest wystarczająco wysoko lub nie ma go w ogóle, wtedy staram się na koniec zrobić jeszcze salto przez kierownicę. Co po takim wysiłku, który czasem trwa trzy godziny, nie jest łatwe, ale, ale to jest taki trochę mój znak rozpoznawczy, więc staram się to zrobić zawsze, kiedy tylko się da. Zdarzyło mi się kiedyś na Tajwanie, w budynku Taipei sto jeden, który był kiedyś najwyższym budynkiem na świecie. Po pobiciu rekordu Guinnessa zrobiłem to salto. Okazało się, że, płyta, że podłoga była z granitowych płytek i jedna z tych płytek się złamała. Ale na szczęście nie musiałem za nią płacić.
Kiedy poczujecie się już pewnie robiąc ten trik na materace albo na piasku, yy, spróbujcie go zrobić na trawie, ale musicie już wiedzieć dokładnie, co chcecie zrobić i musicie mieć przynajmniej z dziesięć udanych prób yy, na piasku albo na materacach. Pamiętajcie, żeby na rowerze jeździć zawsze w kasku. Nie byłoby źle, jakbyście do nauki tego triku używali również innych ochraniaczy. Im bardziej będziecie zabezpieczeni, tym mniej będzie bolało później po treningach. Jeżeli podobał Wam się odcinek, subskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzu, na wszystkie odpowiem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!